Siema, z tej strony Kuba i dzisiaj mam tak dobrą wiadomość, ale zanim wam ją powiem, to nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę i subskrypcji, która jest tam na dole, bo oczywiście z dzwoneczkiem zostawcie, więc no, więc bez przedłużania, nie.
Mi się przywitamy.
Dobra.
Hej, hej.
Dobra, więc już zupełnie nowego pająka, bo przed chwilą byłam nad kwisą. I wiecie, co to za pająk? Kątnik rdzawy.
I go dawno nie miał.
W ogóle go dawno nie. Dobra. Wiesz co? Teraz warunki są takie, musicie potrzymać tablet.
Okej.
Tak, żeby było mnie widać. Siema. Dobra, to będę go przekładał do tego nowego.
Siema. Dobra, tak się sobie widzieli, jak przekładasz.
Haju Edition. Hey, so this is the one.
No przekłożyłaś.
Haju Edition. Where so this is the one. Chwila. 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 Zostaw! Nie zapomnijcie o łapce w górze i subskrypcji. Bo dobijamy do 5 subskrypcji.
Dobra. To jest już. Jest już. A nie już tam jest.
To już jest.
Pokaż mi go i...
Dobra, on już jest w terrarium, więc to by było na tyle w tym odcinku. Więc elo!